Policjant i edukator w jednej osobie, tak określa swoją rolę Rzecznik Praw Dziecka Marek Michalak.
Myślę, że ci, co oczekują, to i otrzymują to wsparcie, ale bardzo dziękuję za zaproszenie. Pierwszy raz miałem przyjemność.
Jak wyjaśnia, spotyka się z uczniami i studentami, by odczarować wiele tematów lub coś ważnego dopowiedzieć.
To naprawdę gdyby stomatolog wrócił do opieki nad dzieckiem, może przyjść obcy, więc on
Przyznaje, że choć prawa dziecka są chronione od dwudziestu pięciu lat, to ciągle jest to płaszczyzna do końca nieodkryta.
procedury dziecięce, tutaj też te działania Rzecznik Praw Dziecka podejmował, podejmuje i będzie podejmował.
Dotychczasowe osiągnięcia to ustawowy zakaz bicia i przeciwdziałanie wykorzystywaniu seksualnemu dzieci.
Temat jakiś na nawyki domowe, na rzeczy w porównaniu do tego, co, co...
Sprawy pilne to walka z otyłością i leczenie zębów. Rzecznik mówił także o nowych rozwiązaniach prawnych.
Coś, co mam nadzieję za moment się wydarzy, już Sejm się wypowiedział, teraz Senat i za chwilę wróci ustawa do Sejmu, to jest prawo dziecka do obojga rodziców. Niezwykle ważne, poważne zwrócenie uwagi w tym, w tej sytuacji okołorozwodowej.
W ubiegłym roku Rzecznik Praw Dziecka zarejestrował ponad czterdzieści osiem i pół tysiąca interwencji.
Dostępność dla dzieci internetu się zwiększyła.
W tym roku telefon zaufania dzwonił już ponad trzynaście tysięcy razy.
Wychowanie dziecka zaczyna się na dwadzieścia lat przed przyjściem jego na świat.
Ponad połowa spraw to konflikty okołorozwodowe.
Warto pamiętać, te trzy lata.
Przed wystąpieniem Rzecznika Praw Dziecka w siedzibie Podkarpackiej Platformy z dziennikarzami spotkał się nowy poseł P O Marek Poręba. Został parlamentarzystą po tym, jak z mandatu nagle zrezygnował Zbigniew Rynasiewicz. Poręba przez ostatnie cztery miesiące, czyli do końca kadencji, będzie pracował w komisjach infrastruktury i spraw wewnętrznych.
Miałem spotkanie z przewodniczącym. Rozmawialiśmy między innymi o ośrodkach doskonalenia techniki jazdy, ponieważ jako dyrektor WORD-u kiedyś zacząłem ten projekt. Dzisiaj jest bardzo, bardzo rozwinięta rozmowa i plany w związku z tym.
Poręba potwierdził, że zmiana odbyła się w trudnym czasie dla Platformy Obywatelskiej i liczy, że będzie to zmiana pokoleniowa.